Chwała wszystkim zawodnikom, i bramkarzowi, obrońcom, pomocnikom, naprawdę zagraliśmy wszyscy dobry mecz i w konsekwencji zdobyliśmy 3 punkty, dlatego nawet po pierwszej bramce musieliśmy bardzo być skoncentrowani do końca, żeby nie dać sobie strzelić bramki. Nawet jak strzeliśmy drugą bramkę, to dalej musieliśmy uważać, bo wiemy, że Górnik dobrze odrabia straty, tak? I przy nie daj Boże byśmy stracili bramkę, Górnik by szedł za ciosem, ale na szczęście <clears throat> nie strzelili, wygraliśmy i jesteśmy bardzo szczęśliwi. No tak, pierwsza bramka poszła po mojej głowie, przegrałem do Rubena i Ruben strzelił, także chyba zaliczyli asystę. Nie wiem, ciężko powiedzieć, ale powinni zaliczyć. No tak, mieliśmy słabszy okres. Na szczęście mam nadzieję, że już jest za nami. Zdobyliśmy 10 punktów bardzo ważnych i obyśmy jak najwięcej tych punktów zrobili do końca, żeby być jak najwyżej na koniec roku. Zagłębie Lubin to jest całkiem inna historia. Chciałem oddać stamtąd bardzo, bardzo szybko. Niestety nigdy mnie nie puścili, musiałem wypełnić kontrakt. No tak to jest w życiu. Jestem szczęśliwy, że wróciłem do Gliwic. Ucieszyłem się, że przyszła oferta właśnie stąd i nie zastanawiałem się, od razu chciałem przyjść też tutaj. No tak, no, mieszkam praktycznie u siebie, tak. Znam klimat. Tutaj wypłynąłem, można powiedzieć, dostałem pierwszą szansę i no fajnie się tutaj czuję. No, mam nadzieję, że kolejne mecze, w których będę grał, będą równie owocne i równie dobrze będziemy punktować jak dzisiaj. No pewnie jest to coś przyjemnego, strzelić bramkę w derbach i ucieszyć <clears throat> wszystkich kibiców Piasta, wszystkich działaczy, wszystkim osobom, na którym zależy dobro tego klubu. No jest to coś przyjemnego, jeszcze przy zejściu, jak kibice skandują moje nazwisko, to jest super sprawa.